Przed nami ostatnie zadanie w świecie gwiazdek. Eee, w świątyni A. O! Siekiera. Skoro tu leży, to pewnie będzie potrzebna. Głupia, głupia mina. I nie tylko siekiera, jak widzę. A tu nic nie ma. Ale nie byliśmy tam na środku. A. Zobaczmy. A. Dobra. Siekierę mamy. I zakłócacz też jest potrzebny. Bym powiedział, że niezbędny. Dobra. Siekiera jest. No, spadaj. Wróć do domku. A nie, ty i tak tutaj się nie, nie wylatujesz, bo się obijasz tu. Proponuję zwrócić uwagę na te ścieżki tu. Bo tu jak widać mamy tylko jeden zakłócacz. Tam nie wejdziemy, ale dostaliśmy siekierę. A siekiera służy do rąbania. On tak dziwnie ten strażnik chodzi. Być może to drzewo mu tu będzie też przeszkadzać. A jak widzicie, się da ściąć. Takie to mają pomysły chłopoki. To trzeba jakoś zmyślniej postawić. Gdzie siekiera? Tu. A to co? Kamyczek. Można było go zblokować, no ale wycofamy się na chwilę.
Okej. No to się udało. Czas obserwować. A, wskoczysz czy nie wskoczysz? Ajajaj. Ach. A. Jakoś mi nie idzie. Wbija tu czy nie wbija? Wbił. Hehehe. I po nim. To się da ściąć? Da. Ale takie krzaczki to jednym. No i mamy ostatni sigil. Dziewiąty. Co tak próbuczało. Eee, no i udajemy się do świątyni A. I teraz się wyjaśni, no, będzie kolejne wyjaśnienie, dlaczego to mm, świątynię A zostawiłem na koniec. Ale to e, w następnym filmie. To będzie taka ciekawostka. Miała być w innej playliście, ale nie będę jej robił, więc zrobimy tu. Na razie. Cześć.